Ostatni odcinek był gruby, pokazywałem wam grube bitewki od widzów, no i pokazywałem wam jeszcze moje grube bitewki, bo naprawdę szerdziki tam naprawdę, naprawdę sypały ładnie, ale zobaczcie. Taki ekwipunek udało się zrobić, mimo że ostatnio wypłacałem naprawdę już dowalone skiny, przykładowo Motylek Fade, Karambit Fade, Specialist Glovesy Fade, Emeczka Fosfor, jeszcze coś tam wypłaciłem oczywiście skiny dla was. No to zrobiłem taki naprawdę całkiem nowy setupik, fajny, konkretny, jednak myślę, że chciałbym zrobić w końcu troszeczkę grubszą batelkę. Troszeczkę grubszą batelkę i spróbować polecieć może nawet po stówkę, zobaczymy. Dlatego trzy dyszki. Trzy dyszki, taki motylek zostaje, emeczka Printstream zostaje. No i zrobię batelkę za ponad dwie dychy, zrobimy ją na trzy osoby na standardziku. Na trybie królewskim, bo ostatnio udaje się naprawdę potrafiać fajne skinki. Miała być batelka widza za 10, ale ona będzie dopiero w przyszłym odcinku. Pamiętajcie również, że trwa rozdanie z moim kodzikiem. Możecie zgarnąć takie skiny, jakie tutaj widzicie. Za 3 dychy dalej jest Flip Knife, za 8 Zico Vulcan i Emeczka Printstream, za 15 Survival, za dychę Emeczka Printstream i jeszcze za dwie dychy Kałach B Monster. No i myślę, że naprawdę skinki dowalone, jednak pamiętajcie, że jest to dla osób, które ukończyły 18 lat. Musisz mieć skończone 18 lat i być pełnoletnim, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, bo nie trafisz nic. Nie trafisz nic fajnego, nie trafisz raczej żadnych fajnych skinów. Jeśli by Ci się udało, to musisz mieć naprawdę mega farta, ale jakbyś jednak chciał jakieś skiny zrobić, to klikasz sobie ten zielony plusik, wpisujesz tutaj kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty, a te skiny zgarniasz z wpłatą. Jako prezent, a nie jest to losowanie. No i to by było na tyle z początku tego odcinka. Robimy battle 3 osoby standard. No i ja myślę, że zaczniemy sobie, ale od takich skrzynek, czyli 3 razy Dreams and Nightmare, 3, nie, może 2 razy Riptide, 2 razy Bravo, 1, 1 czy 2 razy Weapon. A jebnijmy 2 razy Weapon. Okej. Damy sobie na pewno Steampunka, może wpadnie Emeczka Night. Damy Rattles. Damy, ej, Winter Case. Ej, jest chyba nowa skrzynia, tylko jeszcze jej nie ma na buście ani na Jesterze. Zaraz ją luknę. Damy ale Vaporwave'a, bo to jest również nowa skrzynia. Damy Radiationa może nie, wiecie co, pora chyba jebnąć czymś mocniejszym. Ja myślę, że tak. Na buście Ametyst. Na buście Royal. Na buście Supreme Knife Case. Na buście to, albo nie, bez tego. Bo jebnąłbym porcelankę na Jesterze, no nie wiem, czy na 3 osoby to robić, czy na dwie. Ostatnio porcelanka no nic nie dała, ale na takiej batelce no moglibyśmy naprawdę ugrać sporo, jakby tutaj jebła gangnirka.
No powiem tak, nie no, czas sobie pozwolić na taką batelkę, bo ekwipunek już ogarnąłem cały. Ekwipunek już ogarnąłem cały, generalnie no, mogę jeszcze ogarnąć jakąś AWP-kę, ale ja nie gram AWP-ką, więc nie jest mi to potrzebne. Dlatego mogę zrobić taką batelkę, no mamy jeszcze motylka. I zobaczmy. Zobaczmy, jak ta batelka się potoczy. Początek, szczerze mówiąc, jest naprawdę ważny. Liczę, że trafię sporo noży. No MP7. Początek jest ważny, dostaję najlepszego skinka, jednak on tutaj naprawdę no nic nie da i nic raczej nie zmieni. Drugi Dreams and Nightmare, no niestety nic nie daje. Generalnie widz wrzucił 3 skrzynki Dreams and Nightmare i trafił motylka Autotronic i motylka Emeralda. No Adrian trafił motylka Lora. Riptide. Kałaszek Led Museo, no i właśnie teraz już od razu z początku układa się Underdog. A te pierwsze skrzynie były naprawdę ważne. Zobaczmy, brawo case, tutaj łatwiej trafić kosę. Mamy P90. A tutaj można trafić generalnie Karambita albo M9, czyli też jedne z droższych noży. Ale mamy P2000 piana morska. Zobaczmy weapon case'a. No kałaszek tęczowo. No ale Adrian trafił w StatTraku, drugi weapon. Oj, kuźwa. Emeczka Night nas podratuje. Ale nie będzie emeczki Night dla nikogo. Ratlesik. Może motyl? Oj, emeczka Bullet Rain, no powiem wam, jest lipa. Zobaczmy jak Vaporwave, czy może przypierdzieli motylem? Oj, Vaporwave na Jesterze naprawdę nic nie dał. No i 3 skrzynie na buście. Royal? Oj, średnio i tu się chyba ładuje. Chociaż jeszcze nie, zobaczmy jeszcze tą. No porcelanka najważniejsza, no tutaj musi naprawdę dupnąć czymś mocnym. Mamy Gungnirę! Mamy Gungnirę! Battle Skirt, no i jebło naprawdę potężnie. Porcelanka ostatnio na szerdzie nie dała nic. No ale myślę, że możemy podsumować taką emotikonką i wysyłamy tutaj jeszcze faka dla tych botów. Jest Gungnir. Jest Gungnir i mamy coś z niczego. No powiem tyle. Naprawdę dobrze pierdzielnęło. Wręcz potężnie. Ej, ja tak myślę. Kuźwa, no po takim hicie takiego motylka albo nawet coś innego spróbujemy zrobić. Wiecie co? Czekajcie. Nie, sprzedaję to. Spróbujmy jeszcze otworzyć Supreme Knife Case'a. Tak myślę dwa razy. Dwa razy na buście. Zobaczmy, co wpadnie z Supreme Knife Case'a. Ej, Butterfly Knife Doppler Ruby był tutaj. Jakbym go jebnął, szczerze mówiąc, na buście. Jeszcze dwie. Oj, dwa razy Classic Knife Blue Steel. No średnio, powiem wam, że średnio najeżdżam. Myślę, że na razie odpuszczę. Zobaczmy jeszcze Knife Case'a. A tutaj na buście 1300, na Jesterze trójka. Dobra, walniemy tak dwa razy.
Oj, Bowie Gamma Doppler. No powiem wam średnio, bardzo średnio. A zobaczmy jeszcze Dreams and Nightmare'a, zobaczmy, ale na szybkim trybie. Spróbuję trafić kosę. Pierwsze trzy, nic. Drugie trzy, nic. Oj, kuźwa. 9, o, 12 skrzynek na Jesterze, nic. W końcu pierwszy nóż, czy to będzie motylek? Shadow Daggersy Autotronic. Dwa noże. Dwa motylki. Oj, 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 Gamma Dopplery i Bowick i Shadowy. Szczerze, jak na dwie kosy, ani jeden motylek nie wleciał. Ale mamy kolejny nóż. I teraz motylek. Ja pierdzielę, już nawet ten motylek jasne wody byłby git. Ale nie ma. Tutaj nie ma kosy. Powiem wam ciężko. Widzę, że naprawdę ciężko. Same słabe noże wypadły. No mamy kolejny nóż, ale czy to będzie motylek? Falchion Knife Gamma Doppler. Falchion niby nie jest najgorszy. Ja nie ukrywam, że nie jest najgorszy, jednak zobaczcie. No i Falchiona właśnie teraz już wydałem na tę skrzynię. No mamy znowu nóż. Proszę o motylka. Ja naprawdę dalej jestem w szoku, że widz trafił w batli na trzy skrzynie Dreams and Nightmare, motylka Emeralda i motylka Autotronika. No przecież tutaj tak ciężko motyla trafić. Ja nie ukrywam, też ostatnio trafiłem Gamma Dopplera, jednakże... Ile już mam? O kurwa, 3 na staka. Ostatnie trzy. Oj, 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 nie no, padaka. Powiem wam, dobra, zrobimy sobie jeszcze coś takiego. Walimy underdoga i zrobimy sobie, ale coś takiego, jeszcze Winter Case'a. Zobaczmy Winter Case'a. Generalnie, czekajcie, to jest Water, a to jest Winter. Icarus, Amphibiusy i Glovesy Well Worn. Ta M9, ej, też trochę kosztuje. A zobaczmy takie dwie. Handwrapsy Kobalty, jakby ta M9 jak Gamma Doppler jedyneczka wleciała. W sumie i tak nie najgorzej z tymi handwrapsami. O no, 3 M9. 3 M9. Mamy handwrapsy. A jeszcze dwie. Kurwa, no znowu mamy handwrapsy. Ta M9 znowu obok, no jakby ta M9 wleciała, to byłby naprawdę dobry drop. Dwa razy M Cyrex. Okej, ostatnie dwie. No nie, no i znowu M9 Gamma Doppler Face jedyneczka obok. Powiem wam tak, jeszcze jedną otworzę, albo M9, albo odpuszczam. Okej, odpuszczam. Myślę, że odpuszczę. I tak nie ma aż takiej tragedii, bo jest tutaj piękny Gungnir, jednakże robimy jeszcze underka na trzy osoby. I damy sobie tak, Hongbao, damy Steampunka, damy Dreams and Nightmare'a 3 razy, Broken Fanga 3 razy, damy sobie jeszcze Bravo Case'ika, dajmy 3% Howla, niech będzie, i dajmy porcelanę jeszcze na buście. Dobra, coś takiego zrobimy i zobaczmy takiego underdoga na 3 osoby. Generalnie Powiem wam tak, jeśli uda mi się zgarnąć tego underdoga i wpadną tutaj jakieś fajne noży, no to leci jeszcze nóż na rozdanie dla osób, które grają na moim kodzie, a jeśli uda się zgarnąć tego underka, no to też wam rozdam fajnego skinka, jak ostatnio przykładowo taka AWP Asimov była ostatnio rozdawana. No tylko zobaczmy, czy uda mi się zgarnąć tego undera i czy naprawdę sensownego coś tutaj wleci. U, dwie kosy przeleciały. No, drugi Dreams and Nightmare. Rzuć dla Adriana. Oj, no prawie mi rzuciło, ale całe szczęście przeleciało. Zobaczmy trzeci Dreams and Nightmare dla Adriana. Ja pierdolę, no nie ma nic. Motylek by się przydał. Wcześniej same jakieś falkiony, szydoły. O, jeszcze Digla dostaje, a ten Digielek, no on jest trochę wart. Zobaczmy drugi Riptide. Ej, no serio będzie bez kosy? Ja myślę, że z Bravo Case'a już chyba wleci, nie? No, z Riptide'a nie ma nic. No i dobra, Bravo Case'ik. Niech dla Adriana coś tutaj da fajnego. No jest dla Emilii i Bayonet Boreal Forest, nie no, no nie żartujcie. Z procentówy nic nie ma, no i zobaczmy, co da porcelana na buście. A, mój wulkan lepszy, no i albo tutaj kosa, albo niestety. No i nie ma, okej, no niestety, underek na minus, no pamiętajcie, że nie zawsze da radę wygrać batelki i zgarnąć te najlepsze skinki, no nawet na underdogu. Zgarnąłem takie skiny pocieszenia, więc słabe. No i powiem wam tak. Ta gangnirka zostaje. Ta gangnirka zostaje. Karambicik też zostaje, no sprzedaję tego motylka i powiem jeszcze tyle. A zobaczmy. Jedna szansa. Jak wleci ta M9, to wam rozdaję M9. No mamy emeczkę Golden Coil. Okej, no mamy emeczkę Golden Coil i ta emeczka. Ale emeczka w sumie droższa niż cena skrzynki. No, ale tym razem już mamy Digla Crimson Weba i to niestety naprawdę w tragicznym stanie well worn, więc myślę, że mogę odpuścić. A zobaczmy jeszcze tego Steampunka. No może emeczka Nightcik. Oj, mamy emeczkę Turbinę. Mamy emeczkę Turbinę. No i dobra. Ja myślę, że zrobimy jeszcze jednego Undera. Tylko tego Undera teraz zrobimy takiego. Raz, dwa, raz, dwa. Dajmy Gigabułę jeszcze na buście. Dajmy Dreams and Nightmare'a, dajmy Riptide'a, a dajmy tego Broken Fanga, bo tutaj mogą być naprawdę fajne glovesy. Damy w sumie po dwie. Damy sobie jeszcze to. No i teraz tak, Jester, Jester. Tutaj też myślę, że na Jesterze dajmy Gigabułę, dajmy Steampunka. Już jest piątka. Jeszcze coś na Jesterze niech będzie Bravo Case, chociaż tak myślę. Myślę, czy nie jebnąć w ogóle tak na farta takiej batli, powiedzmy za 9,5 i Beast Case.
Jeszcze jeden steampunk na koniec. Dobra, robię takiego undera. Zostanie mi dziewiątka, no trudno. Robię jeszcze takiego chorego undera. No myślę, że ten drugi underek już powinien siąść. A zobaczmy, może z tych skrzynek na buście coś wleci. Ostatnio wam pokazywałem to widzowie w ogóle ze zwykłych skrzynek, nawet bez boosta. Trafiali naprawdę dowalone skiny. Ale czy ja trafię? Na buście pierwsze co wpadło, AWP Atheris najlepsza. I jest kałaszek Outsiders. To jest fajny kałach. Generalnie nie jest jakiś mega drogi, ale naprawdę fajnie wygląda w gierce. No i zobaczmy jak stickerki. No też lepsze dla nich, ale druga. No nie mamy howlinga niestety ze skrzyni na buście, ale w sumie te naklejki nawet takie fajne wpadły. Zobaczmy gigabułę na buście. Trzy AWP-ki, wszystkie te same, tylko inny stan. Battle-Scarred, Field Tested i Minimal Wear. A druga gigabuła na buście dała już w sumie emeczkę gracz, to jest lepszy skin. Falchion Freehand, no tutaj można trafić motylka, mamy Falchiona. O! Można trafić motylka, jak sami widzicie. Nawet jeszcze glovesy na dobitkę dostałem. Powiem wam, te ostatnie skrzyneczki no mogą zmienić, nie? Mogą zmienić werdykt tej bitewki, jednak będzie ciężko. No tu już by mogła wlecieć kosa i byłoby łatwiej, no ale nawet tak sobie myślę teraz, to nie no, te dwie by musiały im sypnąć. Generalnie emeczki Night by musiały tutaj wlecieć, AWP Dragon Lore, AWP Meduza. Dla mnie jeszcze tutaj z Ratlesa na buście leci USP, no i zobaczmy Ratles na Jesterze. Oj, bez karambita, bez motylka, no będzie ciężko, zobaczmy, Cursed Case na Jesterze. Bez szans, no bez szans ten underek. Zobaczmy jeszcze Gigabuła. No jest niby karambit Slotter. No w sumie jest jeszcze szansa. No body samo musi trafić, jak Meduzę trafi teraz, to... Oj, to byśmy to zgarnęli, ale nie, no już bez szans. Już bez szans. Niestety. Niestety, no i samo nam to zgarnia. Nic nie wpadło generalnie, szczerze mówiąc. No gigabuła dała karambita, ale tak, no to nic specjalnego niestety nie wpadło. I powiem wam tak, no jednak nie będzie tutaj rozdania takiego mocnego noża, ale myślę, że klikniemy sobie jeszcze na farta taką procentóweczkę. No nic nie ma, a zobaczmy jeszcze tą procentówę z howlem. No może? No jest Bayonet Crimson. Jest Bayonet Crimson, ale ten bajonecik jakoś nie ratuje. A zobaczmy jeszcze takiego underdoga. Ostatni under, jedna skrzynia, 3% howl. No jestem ciekawy. No niby Gungnir zgarnięty, ale jednak no motylka sprzedałem i już nic nie wleciało. Żaden underek. No chyba że tutaj wleci howl dla jednej osoby. Dla Michaela.
Szkoda, że nie StatTrak, ale dobry under. Mamy Karambita Gamma Dopplera. Okej, to był naprawdę taki ciekawy underek. Myślę, że tego Karambita Case Hardenta mogę sobie sprzedać. No i powiem wam, Gungnir i Karambit Gamma Doppler. Te underdogi naprawdę są fajne z tą 1%, tylko bot musi trafić. Jeszcze zrobimy coś takiego, dwie skrzynie, takiego underka. No jestem ciekaw. Jestem ciekaw, czy tutaj coś jeszcze trafią te boty. Bo teraz na tych underach, no to później się dzielimy. Szkoda, że ten hole nie był fabrycznie nowy w StatTraku oczywiście, no ale fajnie, że wleciał. Mamy M9 Tiger Tooth. Dobra, czas na skinka dla Was. Myślę, że czas na skinka dla Was. Wiecie co, ten Winter Case, zobaczmy. Pierwsze trzy, średnio, na buście średnio. Jest niby AWP Neo-Noir, ale to nie jest jakiś mega skinek. Jest emeczka TMUK, ona nawet fajnie wygląda, ale field tested średnio. Jest USP Print Stream. Jest drugi USP Print Stream. Jest emeczka Desolate Space. Mamy śmieci, Mac 10 CZ. Średnio. Frontside Misty. Średnio. Dobra, walnę teraz te trzy na Jesterku. Zobaczmy. Zobaczmy, co wpadnie. Ej, no powiem wam, kuźwa, wydałem trójkę, nie? Wydałem trójkę, a nic konkretnego mi nie wpadło. Zobaczmy jeszcze te trzy na buście i to szybki tryb. Okej. I myślę, że tak za 233 może coś innego tym razem? Jakiś stickerek może jest tutaj fajny? Nie ma w sumie fajnego stickerka. Ale ja myślę, że niech to będzie, wiecie co, dzisiaj wam rozdam tego digielka Print Streama. Żeby wygrać digla, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj 3 łapeczki, złotóweczka i 10 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale, nie masz suba, nie wygrywasz skina, a pamiętaj, że to sprawdzam. Jak sprawdzę i nie masz suba, no to szukam innej osoby, nawet jeśli cię wylosuję. Dodatkowo dzisiaj w komentarzu, no ostatnio w sumie robiliście batelkę za dyszkę, więc batelka dopiero będzie w przyszłym odcinku. Ale dzisiaj, wiecie co, dodatkowo możecie wybrać jedną skrzynkę, jaką byście chcieli, żebym otworzył. No i po prostu tą osobę, której... I po prostu ta osoba, która wygra i wybierze sobie skrzynkę, przykładowo, niech to będzie Cursed Case i możecie napisać, albo nie, na Jesterze. Po prostu wybieracie skrzynkę, którą mam otworzyć na Jesterze, no i przykładowo, jeśli ktoś by napisał Cursed Case, no to otworzymy ją w przyszłym odcinku. No i zobaczmy, ja wybieram Cursed Case'a, zobaczmy, co dostanę na Jesterze. Mamy USPK Purple DD Pad, jest to jeden z gorszych dropów. A walnę jeszcze raz i to będzie ostatnia skrzynka w tym odcinku. Mamy dwie berety, to jest chyba jeszcze gorszy drop. To jest najgorszy drop. Ok, więc pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, a to by było na tyle. Na razie.